Hej, cześć, witam was, moi drodzy. Moi drodzy, dzisiaj jest mi trochę chłodniej, jak widać na załączonym obrazku. Ale to pewnie dlatego, że przez ostatnie dni, jak faktycznie było chłodno, to mnie z kolei było za ciepło. Ale to, że mnie było ciepło, właśnie jest bardziej związane z tym, że miałem takie poczucie, że jak świeciło na mnie słońce, po prostu mnie otulały te promienie słoneczne, to wtedy czułem, że mi jest bardzo ciepło. A to, jaką temperaturę się czuje, a jaka faktycznie jest temperatura, to jest niestety, moi drodzy, znaczna różnica, bo moi drodzy, tak naprawdę, moi drodzy, jest bardzo duża różnica między temperaturą, jaka jest, a taką temperaturą, jaką się odczuwa, bo to również zależy od wielu czynników. Na przykład to, jaką odczuwa się temperaturę, zależy również od krążenia krwi. Jak ma się słabe krążenie krwi, to wtedy człowiek bardziej człowiek wtedy ten chłód czuje, tak? Więc tak naprawdę, moi drodzy, więc określenie przy pomocy naszego układu nerwowego, to jaka jest temperatura powietrza, nie jest takie proste, jak się wydaje. I to na razie tyle, co mam do powiedzenia. Ja się z wami żegnam. Pa!